Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, przychodzę do Was z paczuszką, kolejną moją wygraną, to już chyba trzecią <laughs> albo czwartą, nawet nie wiem, na kanale Justynki. Kanał nazywa się ZdrapkoMisia. Z tego miejsca ja bardzo, bardzo dziękuję za możliwość wzięcia udziału w konkursie. Szczęście, jak widać, mi dopisuje u Justynki. Także no nic, tylko się cieszyć. Kochani, tak szybciutko Wam pokażę. Tutaj dostałam cudowny, wspaniały, piękny magnesik. Ja zbieram magnesy, także mega się cieszę. Zaraz wyląduję na lodówce. Mamy tutaj karteczkę, Nowy Dwór Mazowiecki i napisane jest: hej, gratuluję kochana kolejnej wygranej na moim kanale. Tym razem w rozdaniu rok kanału. Pozdrawiam serdecznie, ZdrapkoMisia. Także kochani, myślę, że każdy zna kanał ZdrapkoMisia, ale gdyby nie, no to wpisujecie ZdrapkoMisia i będzie super kanał, wszystkim polecam. Dostałam jeszcze herbatkę <clears throat> cytrynowo-limonkową, także na pewno się przyda. Tutaj dostałam takie słodkości pyszne, bardzo lubię te batoniki, także bardzo, bardzo Ci dziękuję. Dostałam jeszcze taki żel aloesowy, także fajnie. Nie miałam jeszcze go, nie testowałam, firmę znam, ale na pewno się przyda. I dostałam jeszcze, kochani, trzy zdrapki. Zdrapki niespodzianki, ponieważ nie wybierałam, także Justynka mi dała tutaj ekstra linię Zodiaka, akurat z moim znakiem Zodiaku, także bardzo się cieszę. I jedną z moich ulubionych zdrapek na dobry rok. <clears throat> Wybaczcie mi, bo jeszcze choroba mnie troszkę trzyma, ale mam nadzieję, że jakoś to pójdzie. Mamy tutaj oczywiście naddrapane i mamy numerek 8. Nic jeszcze się nie utworzyło, także zobaczymy, co tu będzie. Justynko, ja Tobie jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Jak zwykle sprawiałaś mi ogromną przyjemność. I teraz będziemy drapać i szukamy cytryny. Ok, wybaczcie. Już tutaj widzę, że są dwie cytrynki. I tutaj jest cytryna. Idziemy sobie dalej. Tutaj jest jedna cytryna. I jeszcze tu na dole jest. O, troszkę światło odbija, ale mam nadzieję, że będziecie widzieć. O. I to by było na tyle. Następny symbol to wiatrak. I zaraz zobaczymy, czy wiatrak jakiś jest, bo już nie pamiętam, bo paczuszkę dostałam wczoraj i nadrapałam ją wczoraj, ale nie było kiedy nagrać, także dzisiaj to czynię. Następny symbol to jest gwiazdka. Gwiazdkę mamy tutaj na samej górze. I tu już widzę, że ominęłam jedną cytrynkę. Także ją zdrapuję. I tutaj mamy gwiazdki.
Jeszcze tu jest gwiazdka jedna. I tutaj na samym dole też jest jedna gwiazdka. Fajny konkurs aktualnie teraz jest u Justynki z megaliniami, także wszystkich serdecznie zapraszam do wzięcia udziału. Myślę, że to fajna zabawa. Wszystkie szczegóły tam oczywiście u Justynki na filmie. Ja nie będę mówić, jakie są zasady, bo nie chcę nic pomylić. Także jak kto chętny, to zapraszam do zapoznania się z zasadami konkursu. Teraz szukamy kluczyka. Jest ich tutaj sporo. Jeszcze tutaj mamy kluczyk. Jak widzicie, ładnie się zdrapka tu zarysowuje, ale na razie nic nie ma. Także zobaczymy dalej. Mamy parasol, ale parasolki chyba tutaj nie widziałam, a nie, jest jedna parasolka. I to by było chyba na tyle. I ostatni symbol, serduszko. Ale serduszka tutaj nie było. Serduszko oczywiście, jeśli będzie możliwość komentowania, proszę zostawić dla Justynki. Mamy E i L. Także zdrapka jest przegrana, ale to nic. Przejdziemy sobie do Zodiaka. Zodiak jest z numerkiem 18. Bardzo lubię ten numerek. Także zobaczymy. Szukamy oczywiście gwiazdki i księżyca. Mamy planetę, sputnik, delfin, co to jest? Żółw, statek, portyk, krab, jednorożec, chmura, ziemia, teleskop, syrena, naczynie, kompas. I tu kilka ostatnich szans. Mamy antenę, flaminga, misia, konika, lirę i kotwicę. Także ta zdrapka też jest przegrana. I ostatnia zdrapka z numerkiem także ósmym. Także Justynka, można powiedzieć, postawiła na ósemki, bo dwie ósemki, osiemnastka. Tu jak nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, Justynka trafiła super wygraną w tej zdrapce. Kto nie widział, to oczywiście zapraszam do nadrobienia. Mamy tak. W styczniu 510 tysięcy, w lutym mamy 10 i 20 zł, w marcu 500 tysięcy i 10 tysięcy, w kwietniu jest 200 i 10 tysięcy, 20 i 200 jest w maju, 100 i 50 jest w czerwcu, w lipcu mamy 500 i 50, więc zabrakło jednego zera. Mamy następnie w sierpniu 500 tysięcy i 100, 10 i 200. Następnie w październiku, czyli w moim miesiącu urodzenia, jest 550 i 100. Następnie jest 100 i 10. I ostatnie jest 500 i 20. Także nic nie ma. Tutaj szukamy choinki, której nigdy jeszcze nie miałam. Jest renifer. A tutaj szukamy dzwoneczka i mamy dzwoneczek. I mamy 10 zł. Także wszystko się zgadza, jest fajnie. Mamy zdrapeczkę wygraną na pomnożenia, mamy herbatkę, mamy słodkości. Tutaj jest jeszcze żel. Jest piękna karteczka. No i oczywiście wspaniały magnesik. Także ja jeszcze z tego miejsca po raz kolejny zapraszam Was do kanału na Justynki. Jak będziemy używać komentowania, proszę o zostawienie serduszek. Wszystkich Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Tobie, Justynko, bardzo, bardzo dziękuję i życzę Wam dużo zdrówka. Cześć.